Cześć, z tej strony Miksol, kanał Retro według Miksola. Dziś chciałem Wam pokazać pewną funkcjonalność, e, jaką daje nam Vita. Oczywiście po, po e, pewnej przeróbce. Otóż tak, możecie stanąć przed wyborem, czy jest, czy sens jest kupować na przykład e, Vitę, że jeżeli chcecie emulować, tak? To tutaj, że na Vicie jest dużo emula-, na P S P jest dużo emulatorów, na Vicie jest mniej, no, że do Amigi lepsza Vita, o czym już mówiłem, to się wszystko zgadza. Natomiast Vita po odblokowaniu jej e, explojem, tak, daje nam taką możliwość zainstalowania czegoś, co się nazywa Adrenalina. Adrenalina jest to nic innego. Nie wiem, czy to jest emulacja, czy jest to środowisko yy, zaszyte. Zobaczcie. Może ja sobie podsunę tutaj etui, żeby nam się to nie przewracało. Jest to zaszyte środowisko nie inne niż P S P. Czyli mając, yy, mając yy, Vitę, mamy tak naprawdę także P S P. Jakie minusy? Vita, przynajmniej z tego co mi wiadomo, nie posiada złącza T V out, czyli nie pogramy sobie na telewizorze. E, nie posiada też napędu U M D, o czym mówiłem w jednym z filmów ostatnio, e, odnośnie mm, filmów na U M D, czyli tutaj też odpada. Ale jeśli chodzi o na przykład emulację, no to tutaj mamy pełną dowolność, tak? No i zobaczmy sobie, co my tutaj możemy mieć na przykład. Ja o wszystkich, większości tych emulatorów mówiłem już w innych, w innych cyklach, w innych filmach, ale szukam takiego jednego tutaj. No załóżmy sobie Nestera, tak? Jak to będzie nam tutaj w porównaniu z, z, z P S P działać? Mm. Co mi się podoba? Podobają mi się te analogowe gałki. To jest coś rewelacyjnego. No w P S P mieliśmy niestety ten, ten nieszczęsny joystick. No ale weźmy tutaj na przykład kontrę. Aj, nie ten przycisk. O, zerem się.
Ach, kurczę. W pełni grywalna, na pełnym ekraniku. Jeszcze nie ogarnąłem, dopiero pierwszy raz to uruchomiłem. Jak to zainstalowałem? No trzeba oczywiście Vitę, Vitę odblokować. Zobaczcie. I zainstalować środowisko Adrenalinę. Porównajmy sobie w tej chwili z tą kontrą, która jest tutaj. Głośniki wydają się mieć troszeczkę bardziej basowy, basowy dźwięk. No, równie grywalna, tak? E, oczywiście no, kwestie finansowe, tak? No Vita jest droższa, no ale mówię, no emulacja na przykład Amigi em, jest tutaj dużo, na dużo wyższym poziomie. Tutaj już możemy pograć sobie w Amigę, tak? No e, tutaj załóżmy, może porównajmy też, jak to by nam się chciało tutaj odpalić. Tutaj możemy Amigę odpalić w środowisku. Już nie pamiętam, który był tutaj tym lepszym emulatorem. U A E for All bodajże był lepszym emulatorem. Sprawdźmy też to tutaj, jakby się nam zachowywało. Czy to jest emulowane realnie. Czy ja mam ten emulator? No niestety, tutaj jeżeli chodzi o emulację Amigi przez, yy, przez Adrenalinę, przez... wygląda, że jest to na podobnym poziomie.
Nawet tutaj, chyba że ten czas. Obraz jest taki żywszy na, na Vicie. Ładniej to się prezentuje. No ale jak widzicie, na Vicie też, e, też za pośrednictwem exploitu szału nie ma. Ale zobaczmy sobie już troszeczkę inaczej. Czyli wyjdźmy i możemy tutaj zastosować emulator dedykowany Vicie. Tu się ciągle coś chyba nam doczytuje. O, ustawienia zostawmy. Tak są. Ach, obraz troszeczkę będzie przeciągnięty, no ale koncepcji zobaczycie, nie, nie, nie chciało mi się bawić ustawieniami. Tutaj nie wiem, czy to stanęło całkiem już na murowane, na dębowo. Hmm. Coś tutaj jeszcze z ustawieniami, ale to już kwestia. A, wywaliło. Ale okej, no gra. No a tu nam zawisł całkowicie. Ja spróbuję włączyć drugi emulator. No i Aha, tu się wczytuje. No jak widzicie, Vita tutaj dość, dość dobrze. Słyszycie sami, co się dzieje. No, to się chyba tutaj... No, niech nam się tu wczytuje. Jak widzicie, tu w pełni grywalnie, tak? I to jest to, dlaczego chciałem właśnie Vitę zakupić, tak? No a tutaj jeszcze mieli. Dobra, odłóżmy sobie Witkę. No niestety, odpada nam, e, posiadając Vitę, e, napęd U M D, czyli taki feel prawdziwy. Natomiast, no jak widzicie, da się, e, da się te tytuły mm, odpalić. Jeszcze zobaczymy jedną rzecz może w międzyczasie. Jak tam się będzie nam, zobaczcie, co tu się dzieje. Dźwięk nam szarpie, chyba najlepiej byłoby go w takim układzie w ogóle wyłączyć. No co przy, w przypadku Amigi jest karkołomne, bo tracimy bardzo dużą część tej, z tej najfajniejszej strony, czyli tego cudnego dźwięku. Ok, a tu chciałem Wam jeszcze w międzyczasie pokazać kolejną funkcjonalność.
Czy wiecie, to chyba będzie szybciej, jak skorzystam z save'u. Mamy też gry z P S jeden, tak? No to praktycznie grywalność jest dla największych hardkorów i co więcej wam powiem, nawet podkręcenie procka tutaj, no, jest tak duży spadek,
The First World War. Victory had been ours, but we would soon fail at the peace that followed. Our leaders appeased the growing evil instead of fighting it, sacrificing our future.
jest tak duży spadek tutaj klatek, że, że praktycznie gra jest niemożliwa.
They reinforced our borders with concrete and evacuated our children from the cities.
Chciałem jeszcze wyłączyć dźwięk, ale
There was something terrible brewing with our old enemy, and no one seemed able to stop it. The world was about to find out what happens when an entire nation is swept by madness.
czyżby się nie dało? Jest Sound Emulation.
What would you do?
No,
Surrender? Collaborate?
no troszkę lepiej, ale, ale dalej widać spadki klatek. Niestety. Według mnie proste gry tak, bardziej skomplikowane nie. A co my tutaj mamy? Tak jest, Medal of Honor. Wyłączymy sobie P S Vita. Czyli co, kupując Vita tak naprawdę mamy P S P, mamy P S jeden, mamy emulatory z P S P, mamy emulatory na Vita, no i mamy oczywiście ogromną bazę fajnych tytułów na Vita również. I oczywiście tutaj wciskając mamy też ustawienia samego exploita. Tak to mniej więcej wygląda, gdyby Was zastanawiało, jak sobie Vita radzi z tytułami. Wszystko działa płynnie. Trzymajcie się, cześć.